Okej, witam was. Ja jestem Juliusz zwany Brzytwą, a to jest filmik informacyjny. Wyjątkowo, wyjątkowo w żeńskiej formie, bo temat dotyczy um, sprawy, która ciągnie się od za mną od czwartego odcinka Isabel. Mianowicie taka sprawa organizacyjna, że do trzynastego marca wstrzymuję wszystkie serie plus osiemnaście. Plus jeszcze zrobiłem trochę, że tak powiem, organizacji na kanale. Teraz bodajże zboczony The Binding of Isaac ma swoją własną playlistę, a zboczony Genshin trafił do playlisty gier plus osiemnaście, tak żebyście mogli sobie na przykład obejrzeć wszystkie filmy plus osiemnaście, które są na tym kanale, albo wybrać tylko konkretną serię plus osiemnaście, która wam pasuje. Po prostu tak powiem, usystematyzowałem to i sprawiłem, że teraz wygląda to nieco bardziej profesjonalnie, jest to po prostu rozdzielone i tak dalej, i tak dalej. Przy czym zaznaczam, że te serie plus osiemnaście nie są to filmy pornograficzne, ale mające pokazywać zawartość modyfikacji. Są to po prostu pokazówki, są prezentacje modów erotycznych do gier, które nie są oryginalnie erotyczne. Więc to jest tylko coś takiego, nie ma tam żadnych podtekstów seksualnych, niczego takiego. Jest to po prostu czysta, sucha prezentacja działania tych modów w grze, tak? Tak jak Isabel, nie nagrywałem odcinków więcej niż to nie było potrze- niż to było potrzebne. Przynajmniej na tym serwisie nie nagrywałbym już, bo pokazałem wszystko, co jest w tym modzie. Właściwie mógłbym dodać taki add-on a propos pewnego dodatku do Isaac's Secret Stash i addona żeńskich przeciwników, ponieważ i ja w czwartym odcinku narzekałem, że tam nie ma, że tam są przeciwnicy zamienieni na, na męskich, ale z tym addonem można je zamieni-, można ich zamienić na, na żeńskich, jeśli trochę się pokombi-, pokombinuje w plikach. Mniej więcej w takim tonie jest to nagrywane, dlatego nie jest to tak jak to YouTube nazywa ku satysfakcji seksualnej. Nie, to jest po prostu pokazywanie fajnych modów ich działania, a nie, nie, nie film pornograficzny, tak? Po prostu. No i w tym kontekście bawi mnie jedna rzecz, że mimo że zasady są takie, jakie są, to na YouTubie możecie sobie wpisać i wyszukać całe playlisty, nawet wiecie, tam napisane nude, oznaczone serduszkami i tak dalej, no po prostu walące erotyzmem już w tytule. No ale jako że miniaturki tam są ocenzurowane, to wszystko jest okej. Mnie trochę bawi, że YouTube tak hardo stara się to blokować i tak bardzo stawia na to w zasadach, a tak naprawdę jest takich materiałów na YouTubie od groma. Tak więc te wszystkie serie pokazowe są. Ja tam pokazuję różne, na przykład w Genshinie pokazuję różne warianty i tak dalej. A mówię to wszystko z tego powodu, że teraz od dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli trzynastego lutego, jak to ja mówię, YouTube patrzy mi na ręce. Przerażające, karzące oko YouTube'a patrzy mi teraz na ręce, patrzy na mnie i patrzy na to, co robię. A po prostu wprost mówiąc, aby wysyłać, aby dodawać do filmów linki z poza YouTube'a, takie, które prowadzą poza strony YouTube'owe, tak zwanych linków zewnętrznych, jak to oni nazywają, trzeba się uwierzytelnić. Uwierzytelnić się można na trzy sposoby, z czego dwa są absolutnie nieakceptowalne i tego w ogóle nie powinno być, moim zdaniem. Czytaj, możecie wysłać dowód tożsamości YouTube'owi. No to jest po prostu chore, żeby jakaś organizacja, tak, korporacja, w której nie pracujecie, miała wasze dane osobowe. Okej, tam jest napisane, że one znikają po chyba trzech miesiącach czy coś takiego. Nieważne, dla was mogą zniknąć. Oni nadal mogą to przechowywać i nadal i mogą wam to wyciągnąć. To jest po prostu hak na was i tyle. To jest po prostu złe i tyle. Drugie to jest nagranie trzydziestosekundowego filmu, jak patrzycie w kamerę. To jest absolutnie dla mnie niemożliwe z wiadomych względów. Chcę pozostać anonimowy. I tutaj mówię ja, człowiek, który stoi za tą laską, który ją animuje. Dlatego to jest absolutnie niemożliwe. Też chcę pozostać anonimowy względem korpo YouTube'a, tak więc to absolutnie nie wchodzi w rachubę. Ostatni sposób, który, na który się zgodziłem, bo jest najbardziej neutralny i powinien być właściwie jedynym, który YouTube powinien wam sugerować, to jest sposób z uwierzytelnieniem się przez historię. Przez tak zwaną historię wyświetl- nie wyświetlenia, tylko historię wrzucania filmów. O co tutaj chodzi? O tej, z tego, co ja zrozumiałem, z tego, co ja przeczytałem i zrozumiałem, to wygląda to tak. Oczywiście YouTube mówi zawsze ogólnikami dla in order to samokontrolujące się społeczeństwo, ale z tego, co ja zrozumiałem i z tego, co z definicji, które potem przeczytałem w słownikach, bo oni tam operują terminami niezrozumiałymi trochę, czasami, trochę nawet często, szczególnie w zasadach dla społeczności, tam to się bardzo często zdarza, niestety. Żeby uzyskać uwierzytelnienie, muszę działać zgodnie z zasadami społeczności YouTube, tak idealnie zgodnie. Poza tym wydaje mi się, że od momentu jak zgodziłem się na tą, na to śledzenie mojej historii wysyłania i pewnie też oglądania. Czemu zakładam, że oglądania? Ponieważ od tego momentu YouTube troszeczkę, choć wyraźnie spowolnił, tak jakby rzeczywiście coś działało w tle, jakby jakiś program jeszcze na tej witrynie działał w tle i rzeczywiście zapisywał to, co ja oglądam albo wysyłam. Rzeczywiście tak i jest. Ja to widzę nawet gołymi oczami, nie muszę używać tutaj specjalnych programów do porównywania wydajności innych programów, żeby zauważyć, że YouTube wyraźnie wolniej działa. I tyczy się to tylko YouTube'a. Sprawdzałem na innych stronach, inne strony chodzą tak jak chodziły. Tyczy się to tylko YouTube'a, więc rzeczywiście coś na tej stronie jeszcze działa w tle i rzeczywiście monitoruje całą no, historię, wszystko to, co ja oglądam, a i to, co wysyłam. Jak najbardziej ta kontrola, ta potworne oko YouTube'a jest obecna przez dwa miesiące. Co oznacza, że tak jak mówiłem, zawieszam wszystkie serie plus osiemnaście nie dlatego, że muszę, ale dla bezpieczeństwa, po prostu. Ponieważ ja chcę uzyskać to uwierzytelnienie dla zaawansowanych funkcji, ponieważ to pozwoli odsyłać mi was na przykład w, link, w poradnikowych filmach do strony modów, na przykład bezpośrednio, a w filmach robionych na przykład tak jak na modłę Azur Lane, czyli taki stricte techniczno-wojenny, niemal trochę historyczny, z cycastymi laskami w tle, że tak powiem, pozwoliłoby mi to tam zamieścić linki do oficjalnych stron Wikipedii. I tego teraz nie mogę zrobić. Więc to by mi po prostu bardzo ułatwiło tworzenie moich filmów. Po prostu. Bo mógłbym was bezpośrednio odsyłać do stron, o których mówię. Nie musielibyście tego szukać po prostu, bo czasami wiadomo, że z tym szukaniem jest różnie. Dlatego ja chciałbym mieć te linki bezpośrednio na moich filmach, no a nie mogę ich mieć, jeśli nie jestem uwierzytelniony do tych funkcji zaawansowanych, tak? Tak więc plus jeszcze jak będę miał te linki, to będę mógł was na przykład odesłać bezpośrednio do strony pobrania mojej gry z powiedzmy dysku Google'a czy coś takiego, żebyście mogli bezpośrednio sobie pobrać moją grę, którą właśnie tworzę i jakby od razu uczestniczyć też w alfa i beta testach tej gry, ponieważ no, chciałbym, żeby ona coś takiego miała. Chciałbym jednak skorzystać z tej widowni, którą sobie tutaj nabudowałem. Małej, bo małej, ale bardzo fajnej, która rzeczywiście ogląda te filmy. Ja jestem mega wam dzięki, wdzięczny, mega, jestem wam mega wdzięczny, że rzeczywiście oglądacie te filmy, że to nie są takie puste subskrypcje, tylko są ludzie, którzy oglądają to, którzy łapkują te filmy. Jestem z was naprawdę bardzo, bardzo dumny, że to są prawdziwe subskrypcje, a nie tylko udawane. Jak więc e, też chciałbym wykorzystać tą, tą widownię, znaczy wykorzystać, to źle brzmi wykorzystać, zaoferować wam możliwość testowania mojej gry, że tak powiem, w czasie rzeczywistym, w momencie, kiedy ja ją będę aktualizował. Ona jeszcze póki co jest w stanie No, pre-alfa tam jest praktycznie zrobiony tylko pierwszy poziom, nawet menusów jeszcze nie ma, systemów w większości nie ma i tak dalej, i tak dalej, więc no, grafika jest beznadziejna, bo ja jestem, ja nie mam żadnej duszy artysty, jeśli chodzi o grafikę. Ja mam duszę pisarza, a nie grafika, ale to mniej więcej tak się... Bo gdybym nie miał tego uwierzytelnienia, nie mógłbym was odesłać do strony pobrania mojej gry, tak? I nie moglibyśmy na przykład robić, <laughs> powiedzmy, takich pseudo-beta testów, <clears throat> czy alfa testów, czy jak ta gra już tam będzie trochę lepsza. Tak więc to będzie dwuwymiarowa w rzucie izometrycznym może, niby udaje trzy D. I to jest gra zrobiona jakby z mojego uniwersum, z, trochę z mojej książki, tak dalej, tak dalej, którą już zakończam, już są ostatnie korekty i naprawdę niedługo będzie, będzie wydanie, więc ja, ja naprawdę się mega cieszę. Ogólnie w życiu mi się wszystko układa, tak więc jestem bardzo zadowolony z tego. To się akurat jeszcze fajniej złożyło, bo według tego, co mi YouTube mówi, moje roszczenie o złamanie praw społeczności właśnie z miniaturką, która była trochę zbyt, że tak powiem, minie też trzynastego marca. Co oznacza, że skoro nagrywam to i zgodziłem się na to trzynastego lutego, to oba te obostrzenia kończą się trzynastego marca, co oznacza, że teraz był najlepszy dzień na zrobienie tego, ponieważ trzynastego marca YouTube o mnie znowu zapomni i, dos- i z tego co rozumiem dostanę amnestię. Dostanę amnestię, czyli to oznaczenie zniknie i jeśli znowu, że tak powiem, zgrzeszę w oczach YouTube'a, nie bez powodu używam tutaj słowa zgrzeszę, w tym momencie dostanę nie kolejnego bana, tym razem na dwa tygodnie, tylko dostanę upomnienie, jeśli ja to dobrze rozumiem, jeśli to tak działa. Tak więc ogólne clue tego filmu jest takie. Wstrzymujemy nagrywanie, właściwie ja wstrzymuję nie tyle nagrywanie, ale wydawanie filmów plus osiemnaście. Mam jeszcze pomysły na co najmniej trzy serie nieerotyczne, z czego jedną główną, więc spokojnie, będzie coś w zamienniku Nioha. Będą serie poboczne, zawsze możemy grać w Warframe'a, bo Warframe się ogląda na moim kanale, więc czemu nie? A ja Warframe'a bardzo lubię, więc bardzo chętnie. Ale mam jeszcze dwie serie, które chciałbym nagrać, które byłyby seriami pobocznymi. Teraz jako dodatkowa seria wejdzie z Holoparady, gry o VTuberkach, ale ta seria będzie tylko, znaczy to będzie dwuodcinkowe luźne granie, bo gra mi się po prostu nie spodobała. Jest bardzo źle zrobiona, jeśli chodzi o poziom trudności i tak naprawdę jest bardzo, bardzo dziwnie napisana. Tak więc jeszcze raz, wstrzymujemy wszystkie serie plus osiemnaście, uwierzytelniamy kanał, będą jeszcze trzy inne serie Będzie fajnie, mówię. Czekamy, aż YouTube wyda, że tak powiem, wyda uwierzytelnienie, da nam spokój. Potem już jedziemy z koksem normalnie. Ja pewnie już do tego czasu będę miał normalnie nagraną serię plus osiemnaście z One Piece'a. A poza tym mm, może przez ten czas twórcy Bigger Beef zaktualizują modyfikacje i dodadzą Jutę. Nieważne jaka byłaby, czy byłaby normalna, czy... <clears throat> Ja i tak to nagram, pokażę wam Jutę, pokażę wam, co ona tam potrafi. Plany są, plany są, wiecie, co będzie się działo. To tyle. I jeśli bym tego teraz nie nagrał, to bym po prostu o tym zapomniał, dlatego nagrywam to teraz, a jako że dzisiaj nie za bardzo czuję się na siłach, to ten odcinek jest taki, jaki jest, tak. No, to by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza. I jeśli spodobał Ci się ten film, to możesz dać łapkę w górę, a jeśli chcesz więcej ode mnie, możesz zasubskrybować ten kanał. I dziękuję Wam wszystkim trzydziestu trzem moim subskrybentom. Jesteście wielcy. Ła! Tak więc pa!